O ile pan Gosek trzepał kasę z Funduszu Sprawiedliwości i o tym już mówiliśmy, o ile Matecki też trzepał kasę z Funduszu Sprawiedliwości, o czym też już parę razy mówiłem, to warto też wspomnieć, że pan Matecki, który jest Batmanem z poddasza warszawskiego, także za chwilę może stracić immunitet, bo prokuratura już, okej, o tym za chwilę. Dodajmy jeszcze tylko do tego wszystkiego to, że Kaczyński tak naprawdę nie jest gejem. Każdy ponoć wiele razy myślał, mówił, podejrzewał, że on jest gejem, ale moim zdaniem Jarosław Kaczyński po pierwsze ani nie jest gejem, ani nie jest homofobem, ani nie jest żydofobem, ani nie jest antyimigrancki. A więc za kogo można podejrzewać dzisiaj Jarosława Kaczyńskiego? O tym dowiecie się już za chwilę. A i na koniec mam jeszcze dla Was dzisiaj dwie ciekawostki. Jedna z życia politycznego, a druga z życia mojego osobistego, więc zostańcie do końca tego materiału, bo naprawdę będzie warto. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od pana Mateckiego, który jako nieskalany rozumem polityk suwerennej Polski sam się nagle staje geniuszem zbrodni, piorącym miliony pochodzące ze zbrodniczego procederu, jakiego słynna jest Solidarna Polska. No wiecie co, no nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że on jest za tępy na to, żeby zrobić to, co dzisiaj prokuratura mu zarzuca. Ale zacznijmy od początku. Dariusz Matecki, słynny Batman, znaczy, czyli de facto facet chodzący po nocy po dachach hotelu sejmowego w Warszawie. On dzisiaj nie tylko zaczyna telepać portkami, znaczy nie ze względu, że jest na dachu, no bo tam był pewno nachlany, więc mu wszystko wolno i miał ten tak zwany syndrom wszystko mogę. Ale moim zdaniem pan Matecki dzisiaj, ze względu na to, co się dzieje wokół Lasów Państwowych, Solidarnej Polski, Suwerennej Polski, a także Funduszu Sprawiedliwości, nie tylko ma ciepło w gaciach, ale ma je po prostu już osrane.
Na przykład Dariusz Matecki, zatrudniony w dyrekcji generalnej, ale i w dyrekcji regionalnej w Szczecinie. Żona, teściowa i koledzy rzecznika prasowego Michała Gzowskiego, zatrudnieni w dyrekcji generalnej Lasów Państwowych. I takich informacji spływa do nas setki codziennie z regionalnych dyrekcji Lasów Państwowych. Kolejny punkt. Różnego rodzaju darowizny i granty na fundacje i stowarzyszenia, które są całkowicie niecelowe albo wpływają do tych samych beneficjentów. Na przykład Fundacja Marcina Możdżonka, zasilona w jednym tylko miesiącu przez 4 różne jednostki organizacyjne Lasów Państwowych kwotą niemal 250 tysięcy złotych.
Oni zatrudniali członków rodzin, którzy byli bierni, mierni, ale wierni. Zatrudniali głupszych od siebie, no bo nie chcieli zatrudnić kogoś inteligentniejszego i oczywiście oni dzisiaj mogą iść i tłumaczyć się tak, jak kiedyś się tłumaczył Macierewicz, mówiąc, że no musiał zatrudnić Misiewicza, bo te młode kadry PiSu no muszą gdzieś kiedyś zacząć swoją pracę. To prawda, dał mu tak odpowiedzialną pracę, że szkoda gadać, no ale jakby nie było, Nominat pisowski, im głupszy, tym lepszy. Znaczy, chciałem powiedzieć, im głupszy, tym mądrzejszy, ale to by mi nie przeszło przez gardło, więc mówię, im głupszy, tym lepszy. Jedzenie małą łyżeczką w PiSie to nie jest coś, co przystaje prawdziwym działaczom tegoże ugrupowania, więc wielu z tych pisowskich nominatów nie tylko zasiadało na jednym etacie, ale też zasiadali na kilku etatach, no bo przecież doba ma 24 godziny, więc można spokojnie 3 etaty sobie pierdyknąć. Co więcej, wielu z nich miało po kilkanaście rad nadzorczych albo po kilka funkcji jeszcze dodatkowych, niby w fundacjach, instytutach, które niby były społeczne, ale społeczeństwo za to płaciło. Więc jakby popatrzeć na ich pracowitość, znaczy nie na kompetencje, nie na to, czy się nadawali na to stanowisko, tylko na ich rzekomą pracowitość, to była cholernie pracowita zgraja nieuków. No i tutaj dochodzimy do tego starego powiedzenia, że im pracownik głupszy, tym lepszy. Lepszy dla kogoś, kto boi się o swoje miejsce. Im pracownik wie o danej pracy mniej, tym bardziej tak naprawdę ktoś, kto jest wyżej, trochę inteligentniejszy, może go wykorzystać. Im mniej potrafi zadziałać, zrozumieć lub doprowadzić do sukcesu w danej robocie, tym łatwiej go utrzymać małą podwyżką, małym zrobieniem czegoś, co w normalnych warunkach ekonomicznych by nie doszło. I na koniec dochodzimy do doktryny Goebbelsa telewizji polskiej, czyli pana Jacka Kurskiego. Ciemny lud to kupi. Ciemny lud kupił to, że dyrektor marketingu w portach szczecińskich, czy tam w portach gdzieś tam na Pomorzu, zarabiał 100 tysięcy złotych, gdzie prezes zarabiał mniej. Ciemny lud to kupi, że jakiś tam dyrektor innej spółki Skarbu Państwa dostaje służbowy samochód, sekretarkę i kilkadziesiąt tysięcy miesięcznego uposażenia, co więcej, tworzy się dla niego stanowisko. Ciemny lud też to kupił, że nieformalny kierownik Fundacji Ex Bono, pan Matecki, dostał 9 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości na to, że miał pomagać osobom pokrzywdzonym przez przestępców. Co ciekawe, dostali 9 milionów chyba w 2017, a nie, chyba 2018 roku, a już w 2021 roku przestali istnieć. 4 albo 3 lata po tym, jak dostali 9 baniek, nie mieli kasy na to, żeby istnieć. Skąd wiem, że nie mieli kasy? Po pierwsze, nie mają pieniędzy na to, żeby utrzymać domenę. Fundacja Ex Bono dzisiaj jedyne, co posiada, to stronę na Facebooku, która była aktualizowana ostatni raz w 2021 roku. Dzisiaj domena Ex Bono w wielkiej fundacji, którą się chełpił i szczycił pan Matecki, jest do sprzedania za około 3000 zł. Nie dam 3000 za taką domenę, ale złożyłem ofertę zakupu tejże domeny za 200 zł.
Jeżeli kupię tę domenę, to zorganizuję tam kącik porad dla skazanych przestępców. Znaczy, chciałem powiedzieć dla skazanych ziobrzystów, ale wydaje mi się, że tam będzie większa grupa skazanych polityków, którym porady, jak przetrwać w pierdlu, po prostu się przydadzą. Jasne, możecie teraz myśleć, że znów się mszczę na tych pisowcach, że tylko na nich najeżdżam, że chcę ich wsadzać, a gówno z tego wyjdzie. Ale przeczytajcie sobie kawałek materiału na Onecie. A kawałek albo posłuchajcie, bo tego też możecie posłuchać. Jest taki fajny podcast na Onecie, Stan wyjątkowy, i jeden z redaktorów tegoże podcastu mówi coś takiego. Dodajmy, że Generalny Inspektor Informacji Finansowej wykrył podejrzane transakcje fundacji i kilka dni temu przesłał do Prokuratury Krajowej zawiadomienie o podejrzeniu prania pieniędzy. Jak bardzo lubię i to, co się dzieje w tej chwili w prokuraturze, i to, że Adam Bodnar zaczynają naprawdę działać i stąpać po piętach tymże wszystkim pisowskim przekrętom, to ja mam taki apel do pana ministra Adama Bodnara. Nie traćcie sił, czasu ani zasobów na to, żeby udowodnić, iż Matecki prał pieniądze, iż Matecki wyprał 9 milionów, które, nie wiem, wcześniej może wyłudził z Funduszu Sprawiedliwości. Nie ma szans, żeby facet nieskalany inteligencją był w stanie wymyślić schemat wyprania 9 milionów, a następnie wprowadzenia ich w obieg jako już legalnych, bo chcę tylko przypomnieć, że pranie pieniędzy to jest proceder bardzo skomplikowany. To jest jedno z najtrudniejszych przestępstw, które można wykonać. I oczywiście Matecki niby skończył prawo, nawet zrobił MBA na tej samej uczelni, więc można by powiedzieć, że jest za pan brat, przynajmniej teoretycznie z przestępstwami. Ale nie wierzę w to, że nawet Matecki by poszedł po rozum do głowy, żeby zrobić sobie pralnię pieniędzy, bo on po prostu nie ma rozumu na to, żeby coś takiego zrobić. Pamiętajcie, że wypranie 9 milionów złotych polega na tym, że trzeba nimi obrócić tak, żeby je zalegalizować, żeby wróciły do twojego posiadania i na końcu, żeby zapłacić jak najmniej podatku. I to wszystko musi być zrobione bez kolejnych przestępstw, bo już pierwszym przestępstwem jest posiadanie lewych pieniędzy. Więc jeżeli Matecki, załóżmy, prałby pieniądze, to on by pieniądze z przestępstwa prał, robiąc przestępstwo, czyli na przykład Matecki wyłudził pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości, następnie kupił na Kubie kokainę, którą sprowadził do Polski, sprzedał, zarobił i w ten sposób miał pieniądze. I według Mateckiego to by było pranie pieniędzy, ale to byłoby nic innego jak wykorzystywanie pieniędzy z przestępstwa do popełniania kolejnego przestępstwa. A w praniu pieniędzy chodzi nam o to, aby na końcu pieniądze były legalne i żeby były czyste. Więc szanowny prokuratorze generalny, ministrze sprawiedliwości Adamie Bodnarze, panie Bodnar, pan przestanie ścigać za pranie pieniędzy Mateckiego, pan posadzi go za coś innego, za coś, w co ludzie uwierzą, bo w to, że on prał pieniądze, że on był w stanie wymyślić, że na końcu tej drogi prania pieniędzy będą one czyste, to nawet jest poza moją wyobraźnią. On jest za tępy i ja go nie bronię w tej chwili, ani nie obrażam, ja tylko stwierdzam fakty. On jest za tępy na to, żeby wpaść na pomysł prania pieniędzy. A jeżeli pan Matecki uznaje, że nie jest na tyle tępy, żeby prać pieniądze, no niech mnie poda do sądu. Ja go chyba w ten sposób bronię. Znaczy, bronię go dlatego, że można go posadzić za wiele innych rzeczy. I ja sobie w tej chwili przypominam doktrynę Neumanna, która mówiła, że jak jesteś z nami, to ci się nic nie stanie. Ale Ziobro ze swoimi kolegami prawnikami, takimi jak Jaki, Matecki, czy Woś, czy tam ten Wójcik, oni wszyscy są prawnicy, oni doprowadzili doktrynę Neumanna naprawdę na wyższy poziom, bo oni nie tylko pilnowali swoich, oni stworzyli pewien mechanizm, który chronił swoich polityków, który zamiatał ich przestępstwa pod dywan. I taki Matecki, który, jak powiedziałem już parę razy, jest nieskalany rozumem, mógł sobie wymyśleć, że co by nie zrobił, to Ziobro mu dupę uratuje. Co by Ziobro nie zrobił, to Kaczyński wygra wybory. A tu przyszedł Tusk i ich kurna pozamiatał i wszystko się rozsypało jak domek z kart. Moim zdaniem Matecki jest za tępy, żeby wymyślić proceder prania pieniędzy. Jeżeli wy macie inne zdanie w tym temacie, napiszcie mi to w komentarzu, jestem bardzo ciekawy. Ale także proszę was o to, żebyście zasubskrybowali ten kanał i polajkowali ten film. Dzięki temu dzisiaj dowiecie się fajnej ciekawostki. Nie wiem, czy wiecie, że 24 czerwca 2016 roku Wielka Brytania zadecydowała. Zadecydowała o tym, żeby wyjść z Unii Europejskiej. I dzisiaj mija ósma rocznica tego słynnego referendum. Co prawda Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej dopiero 31 stycznia 2020 roku i to jeszcze była w takiej fazie przejściowej, ale już w 2016 roku Brytyjczycy wiedzieli, że za chwilę już ich nie będzie w Unii. Całkowity rozwód Unii Europejskiej z Wielką Brytanią natomiast nastąpił 31 grudnia 2020 roku, co spowodowało, że od tego momentu ani Brytyjczycy do Europy, ani Europejczycy do Wielkiej Brytanii nie mogli wjeżdżać już na przykład na dowodzie osobistym. Co więcej, ruch towarowy pomiędzy tymi dwoma jednostkami został znów obarczony cłami i przejściami granicznymi. Co więcej, nie było już Nie było już wolnego przepływu środków finansowych, co spowodowało, że wiele instytucji finansowych, banków, ubezpieczalni przeniosło się z centrum finansowego Soho w Londynie na przykład do Warszawy, do Frankfurtu, czy wiele z nich też poszło do Hiszpanii. A to spowodowało, że brytyjska gospodarka straciła, a wielu Brytyjczyków straciło nie tylko pracę, ale także możliwość uznawania się za drugą czy trzecią gospodarkę świata. Zanim przejdę do drugiej ciekawostki, muszę wam powiedzieć o geju, homofobie, izraelofobie, imigrantofobie. Nie, po prostu o Jarosławie Kaczyńskim, bo to, że on jest gejem, to słyszeliśmy już wiele razy, ja sam tak słyszałem, myślałem. To, że przez lata słyszeliśmy, iż w Unii Europejskiej jest Sodoma i Gomora, geje ściełają się po chodnikach, a lesbijki kradną i adoptują dzieci, to Kaczyński krzyczał już od wielu lat. Oczywiście to gówno prawda, jest to tylko i wyłącznie jego narracja. Spot, który kilkanaście dni temu opublikowało Prawo i Sprawiedliwość, jest niczym innym jak perfidnym atakiem rasistowskiej grupy Jarosława Kaczyńskiego. Moim zdaniem rasistowska grupa zwana Prawem i Sprawiedliwością dzisiaj podlega pod artykuł 256 kodeksu karnego, czyli nawoływanie do rasizmu. I żeby była jasność, ja nie nawołuję do niszczenia PiSu, więc ja nie jestem tutaj rasistą ani antypisowcem. Znaczy antypisowcem to jestem, ale nie jestem rasistą. Natomiast wracając do spotu. 2 lata grozi za nawoływanie, za propagowanie lub rozpowszechnianie rasistowskich zachowań. I wszyscy ci, którzy w Solidarnej Polsce, w Prawie i Sprawiedliwości lajkowali, szerowali albo postowali posty z imigrantami, mówiąc, że imigranci nas atakują, mówiąc, że imigranci to samo zło, zarazki i tak dalej, są nikim innym jak zwykłymi rasistami. Gdyby na Podkarpaciu, na tym przystanku, w którym sfotografowano 4 ciemnoskórych imigrantów, posadzić 4 nawalonych Polaków, to nie mówilibyśmy, że to jest chamstwo, że to złość, że to o 11 Polacy najebani są na przystanku. Byśmy mówili, a chłopaki wracali z imprezy, się nawalili, sobie na przystanku odpoczywają. Ale ze względu, że jedynym przewinieniem tych 4 imigrantów było to, że mają trochę ciemniejszą skórę, więc jedynym ich przewinieniem było to, że nie są patriotami o jasnej skórze. Już kiedyś taki jeden był, Adolf się nazywał, który mówił, że tylko ludźmi są ci, co są Aryjczykami z blond włosami. Więc jeżeli dzisiaj pisowcy krzyczą, że imigranci to są ludzie o ciemnej skórze, to ja mam też ciemną skórę. Więc ja nie jestem imigrantem, ale idąc dalej, jeżeli mówimy, że Kaczyński, ja mówię, że może nie jest gejem. Oj tam, 2 razy może mu się coś zdarzyło, jakaś imprezka w Brukseli z kolegami z Fideszu, ale jeżeli nie jest gejem, a w swoich szeregach ma gejów, jeżeli nie jest komunistą, a w swoich szeregach ma na przykład pana Piotrowicza, który był czynnym politykiem w PZPR-ze, a więcej był prokuratorem, który niszczył ludzi z ówczesnej opozycji. Jeżeli mamy Kaczyńskiego, który tak naprawdę od 2017 do 2023 roku oficjalnie zaprosił kilkaset tysięcy imigrantów z Afryki, Azji i innych krajów na świecie tylko po to, żeby ci imigranci ratowali polską gospodarkę, to czy Kaczyński jest imigrantofobem, homofobem albo, nie wiem, izraelofobem? Nie. Kaczyński jest po prostu pieprzonym hipokrytą. Bo jeżeli ktoś nawołuje do niszczenia gejów, do eksterminacji imigrantów, a następnie z nimi pracuje albo ich sprowadza legalnie do Polski, to nie można powiedzieć, że jest gejem. Jest po prostu hipokrytą i zgodnie z komunistyczną, starą zasadą Kaczyński działa od lat. Im gorzej w państwie, tym lepiej dla partii, więc podziały, tłuczenie, wygnajdowanie wrogów to jest nic innego jak jego metoda, którą od 35 lat stosuje w polskiej polityce. A ja wam obiecałem na koniec ciekawostkę ostatnią. I ta ostatnia ciekawostka to jest moja osobista ciekawostka, bo dzisiaj, 24 czerwca roku pańskiego 24, moja córka starsza zdaje egzamin, bardzo ważny egzamin. Dzisiaj obroni pracę licencjacką. Zastanawiałem się, co można sprawić dziecku, które w wieku 22 lat zdaje swój kolejny egzamin. I oczywiście, gdybym był panem detektywem Rutkowskim, to bym kupił swojej córce jakieś BMW do driftingu. Gdybym był, nie wiem, solorzem, to bym mu kupił może sieć telefonii komórkowej zamiast komórka. Ale jestem zwykłym Polakiem na imigracji, który kocha swoją córkę, znaczy obydwie swoje córki kocham, ale jestem dzisiaj zestresowany ze względu na moją starszą córkę i jej egzamin i proszę was, napiszcie mi w komentarzu, czy w ogóle po zdaniu pracy licencjackiej daje się jakieś prezenty? Może się, nie wiem, wysyła laurkę albo coś fajnego, oprócz tego, że kopnąłem ją w tyłek, na szczęście, to chciałbym wiedzieć, co można jeszcze jej dać po zdanej pracy licencjackiej, bo ja osobiście pamiętam, jak 25 lat temu, plus minus, zdawałem pierwszą swoją pracę, znaczy w ogóle jedyną licencjacką zdawałem, ale dobra, jak kończyłem swoje pierwsze studia licencjackie wtedy, to po prostu z kumplami poszliśmy się nawalić. Nie wiem, czy dalej to obowiązuje, czy nie. Dajcie mi znaka i widzimy się już jutro. Na razie, cześć wam.